Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do nich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, <clears throat> żyjemy w takiej rzeczywistości porządku kosmicznego, tak by można powiedzieć. Słowo kosmos jest, czasami mówimy kolokwialnie, tak mówię, o, coś tam, coś tam, no, kosmos, to jest kosmos. Ale to słowo określenie w tym kontekście raczej wyraża, że to jest jakaś w ogóle sprawa, w ogóle nie z sufitu wywrócona i w ogóle jakaś w ogóle w cały świat. A wręcz odwrotnie, jak się mówi kosmos, to jest coś uporządkowanego. Kosmos jest odwrotnością chaosu. Kiedy na początku był chaos, bo taka jest, to są pierwsze słowa Księgi Rodzaju, kiedy na początku był tohu wawohu, czyli był bezład i chaos, Bóg wypowiedział słowo i zaczął ten chaos porządkować. I wprowadzać z chaosu wyprowadził kosmos. Z tego słowa między innymi, to jest greckie słowo, ono z tego również wywodzi się, już kiedyś to mówiliśmy, z tego wywodzi się, to jest już źródło słów między innymi dla kosmetyków. Kosmetyk, to jest źródło słów, jest podobne jak kosmos, czyli coś, co wprowadza ład na przykład na obliczu, tak? Sobie ktoś grzmotnie sobie ten krem, tak? Jakiś hialurynowy, czy jakiś taki inny, coś takiego jest chyba. Moja siostra to używała, więc wiem, że coś takiego jest. I podobno bardzo taki jest taki, że po prostu te łapki i się prostują i w cały świat. I po prostu jest znowu, jest piękne oblicze, jak narodzone.
Więc kosmetyki między innymi, więc kosmos jest uporządkowaniem. I to uporządkowanie wynika z uporządkowania Bożego. To Pan Bóg wprowadza mocą swego słowa, wyprowadza z tego nieuporządkowania, z tego chaosu uporządkowanie, którym jest kosmos. I teraz, kiedy wychodzimy z tego założenia, a opieramy się na Piśmie Świętym i jesteśmy ludźmi wierzącymi, nie dywagujemy poza oderwaniu od objawienia Bożego. I tu dochodzimy do punktu tego w tej Ewangelii. Za kogo mnie uważacie? Znaczy pierwsze jest pytanie, za kogo uważają mnie ludzie? I tam jest różne są te określenia, tak? Jedni mówią za Eliasza, inni za jeden z proroków zmartwychwstał i tak dalej, i tak dalej. No jakbyśmy rozpisali sondaż w społeczeństwie ogólnościowym, to te odpowiedzi były przeróżne. W większości najprawdopodobniej byłoby, odpowiedź by brzmiałaby, że Jezus Chrystus jest Bogiem, że jest Synem, że jest Zbawicielem, że jest Mesjaszem, etc., etc. Ale zdarzyłyby się również odpowiedzi takie, że no na przykład, że jest jednym z proroków, tak mamy w islamie, że jest jakimś tam nauczycielem, tak który pojawił się, ale znikł, tak mamy w judaizmie. W ogóle jest to jakaś osoba historyczna albo niehistoryczna, wymyślona przez chrześcijan, tak mamy wśród ateistów bądź agnostyków. Czy jest pytanie, czy jest osobą, czy jest postacią historyczną, czy też nie, ale tutaj pojawiają się źródła Józefa Flawiusza, że był taki Jezus, który został ukrzyżowany za Poncjusza Piłata. Więc te odpowiedzi są, że tak powiem, w zależności od nastawienia, od przekonań, przede wszystkim od wiary, one będą od tego zależały. I teraz cała, będzie, powiedziałbym, cała nasza rzeczywistość, ta duchowa, będzie zależała od tego podstawowego, od tej podstawowej odpowiedzi. Kim dla mnie jest Pan Jezus? Choć po pierwsze, ja rozumiem, że tutaj zebrani na mszy świętej to myślę, że 100%, no ale może się też zagubić, znaczy nie tyle zagubić, co pojawić osoba, która no gdzieś tam jest no tutaj z jakichś takich innych okoliczności, może komuś towarzyszy. Ale jest osobą na przykład jest agnostykiem, albo jest osobą niewierzącą i przychodzi, patrzy sobie tutaj, co tu się dzieje, co ci katole tu wyprawiają na przykład, tak? Czyli co ci chrześcijanie tutaj, czym oni się zajmują? Może być tak. Znaczy, byli tacy smutni panowie w czasie komuny, że przychodzili na mszę świętą, żeby szpiegować na przykład księdza Popiełuszkę, to księża go nazywali smutni panowie, bo tam stali gdzieś tam pod kruchtą i tam tacy byli smutni, reszta była w miarę w miarę, a oni tacy szarzy, tacy przygnębieni, no bo trzeba było jeszcze później raport z tego napisać, z tego, co tutaj się dzieje i oni byli z innego świata. A my generalnie rzecz biorąc uważam, że to 100% jest, że my wiemy, że Pan Jezus jest, że Pan Jezus zmartwychwstał dla naszego zbawienia, uobecniony jest mocą Ducha Świętego pod postacią chleba, przyjmujemy Go w Komunii Świętej i karmimy się tak, żeby tę naszą rzeczywistość w miarę pociągnąć. No ale to nie wystarczy.
Bo żeby można było wprowadzić porządek w swoim życiu, trzeba nie tylko powiedzieć, że On jest Mesjaszem i Bogiem, tylko że On jest pierwszą osobą i pierwszą instancją w moim życiu. I powiem wam dzisiaj, bo żeby można było zachować ten porządek w sobie, trzeba zachować porządek. Porządek generalnie rzecz biorąc, to jest takie powiedzenie, zachowaj porządek, a porządek zachowa ciebie. Jeśli zachowasz proporcje, jeśli zachowasz uporządkowanie w pryncypiach, czyli w zasadach i celach, to będziesz miał porządek w swojej rzeczywistości. Natomiast jeżeli je wywrócisz do góry nogami, to wcześniej czy później wkradnie się w nie chaos. To jest nieuniknione. I w tym porządku elementem zasadniczym jest: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Czyli Pan Jezus jest pierwszy na swoim miejscu. Jak ja tu do was dzisiaj jechałem, to obserwowałem społeczeństwo na ulicach warszawskich. No, jeżdżą rowerami, tam patrzę, jedzie jakiś tam jest Maserati, cabrio, dziewczyny dwie, rozwiany włos, chłopak siedzi, wiecie, grzeje tak, że po prostu, że szyby wypadają i tak się zastanawiam, myślę sobie, fajnie, no bawią się, bo jest ładna pogoda, można korzystać, jak najbardziej ciepło, nie, nic złego, broń Boże, na rowerze, nic złego, ale tak sobie myślę, jaki procent z tego towarzystwa, które teraz tam pedałuje albo tam przyciska pedał gazu koni mechanicznych, z rozwianym włosem korzysta z dóbr lata już się zbliżającego, na ile oni mają świadomość i na ile są wkomponowani w to uporządkowanie. Tu jechałem do was i tak sobie myślałem, ile tu dzisiaj ludzi przyjdzie na tę trzynastkę w ten upał? Środek dnia, ciepło, można by pojechać na kanikułę, można by pojechać na działkę, można by zrobić jeszcze to, czy tamto, czy tamto. Też się zastanawiałem, ile osób dzisiaj właśnie przy tych sprzyjających warunkach pogodowych, takich właśnie zapraszających na wyjazd za miasto, co powtarzam, nie jest niczym złym. Na ile te osoby, które na przykład dzisiaj nie przyjdą, a normalnie chodzą no powiedzmy o 13, czy przyjdą, były rano o 7, bo wiedzą, że jest kanikuła i mają wyjazd, bo jest wycieczka, albo przyjadą na mszę ostatniej szansy, czyli na 20. Albo do ostatniej, ostatniej szansy, czyli na 21 do Świętej Anny. Tak? Ale to wiecie, to jest pytanie, bo ono zawsze będzie się składało. Ja rzeczywiście mogę sobie skorzystać z ładnej pogody, z tego, to jest wszystko dla ludzi, to jest wszystko jak najbardziej, bo to Pan Bóg to daje, daje nam wolny dzień, wolną niedzielę, jeszcze piękną pogodę, po to, żebyśmy skorzystali, zrelaksowali się, żebyśmy odpoczęli wreszcie od tego trudu całego tygodnia. Ale pytanie zawsze się pojawi, gdzie ja w tym wszystkim jestem? Ja to pamiętam, jak byłem nastolatkiem, i to pamiętam taką scenę. Byliśmy w Łebie.
Z rodzicami na wczasach. Wczasy, cały świat. Miesiąc leżenia na plaży. Na rodzynka, wszyscy. Ja byłem smażony jak placek kartoflany, taki na przodzie, na tyle, boczki, tak, musiałem, miałem czytane bajki, opowieści dziwnej treści, byle wytrzymał na tym słońcu, bo rodzice mieli fixum dyrdum na punkcie opalania. No więc było opalanie w te i we w te, na całe, no po prostu, nie pytajcie. W każdym razie, ale pamiętam to taką sytuację, kiedy była mniej więcej godzina 16, normalnie było nocowanie na plaży. Do 18, póki słońce było, mieszkało się na plaży. Od 9 rano w grajdole dyżurny leciał po obiad, wszyscy siedzieli, przynosili obiad, ten, który jeden dyżurny zjadał obiad, w trójnogach przynosił obiad na plażę, towarzystwo siedziało, mieszkało na plaży. Ale jak była niedziela, trzeba było z tej plaży zejść o 16, mimo że reszta towarzystwa leżała w cały świat na tych leżakach, wszystko to się po tego. O 16, po 18 była msza święta, trzeba się było umyć, ubrać i pójść na mszę, bo była o 18 msza. Pamiętam to jak dziś. I mnie się w ogóle nie chciało, bo to są wakacje, jest luz, jest światło, jest słońce, jest morze, jest wszystko. Trzeba używać ile wlezie. Przecież wiadomo, że jak przyjedzie człowiek do miasta śmierdzącego, nie może oddychać powietrzem jodowym, trzeba korzystać ile trzeba. No ale pytanie w tym wszystkim jest o pryncypia i zasady. Gdzie jest Pan Bóg? Gdzie jest w tym wszystkim Pan Bóg? To się będzie działo z działkami, jak się jedzie na działkę o godzinie w piątek i przyjeżdża się w poniedziałek. I wiecie, i na mszę się nie pójdzie, bo msza będzie odbywana pod brzozą. Na brzozę głowa, Pan Bóg jest wszędzie, ja sobie pod brzozą postoję, o brzozę się oprę, brzoza zdrowa, ma zdrowe soki, tam Pan Bóg też na pewno jest, co tam Pan Bóg się nie obrazi, jak raz na mszy świętej nie będę. No i pytanie jest, gdzie jest Pan Bóg w tym wszystkim? Gdzie jest na pierwszym miejscu? Ale kurczę, oczywiście później zaczynają się niepokoje wewnętrzne, rodzinne, społeczne i tak dalej, i tak dalej. Ten cały oczywiście, bo zły nie próżnuje i jedynie, jeżeli człowiek sobie nie uświadomi tego, że kiedy przychodzi na mszę świętą, to jest tak, jakby dostał szczepionkę przeciwko złemu. To jest tak, jakby dostał takiego dopalacza wewnętrznego, duchowego przeciwko złemu. To jeśli sobie tego nie uświadomi i nie ustawi tego sobie jako pierwszy element, to proszę Państwa, wszystko się, cokolwiek. Patelnia się przypali, nie idę na mszę świętą. Obcas mi się urwał, nie idę na mszę świętą. Dzisiaj mam handrę, nie idę na mszę świętą. Obiera mi się paznokieć, nie idę na mszę świętą. To, proszę Państwa, no jak się chce psa uderzyć, to się zawsze kij znajdzie. Jak się nie chce iść na mszę, zawsze się znajdzie powód. Zawsze.
I teraz będzie zawsze pytanie. To jest pierwsza podstawowa sprawa, kochani. Gdzie Pan Bóg jest w waszym życiu i jak się to... I to jest jedna deklaracja. Za kogo wy mnie uważacie? To jest odpowiedź fundamentalna. Ona jest po prostu podstawowa. Za kogo mnie uważasz ty? I na którym miejscu ja ląduję w twojej kategorii, w twoich wartościach, w twojej, powiedziałbym, liście aksjologicznej, czyli na tej liście wartości. Ja miałem w środę mieliśmy tu spotkanie Lectio Divina, to prosiłem, żeby sobie zrobili pracę domową, odrobili. Tę taką, którą myśmy kiedyś, pamiętam, na jakichś rekolekcjach w seminarium nam ktoś to zadał i byłem naprawdę bardzo zdziwiony. Mianowicie, rekolekcjonista powiedział nam: pomyśl sobie, o czym myślisz najwięcej, o czym marzysz najwięcej, jak masz rozproszenia, to ku czemu idą te rozproszenia, ku czemu zmierzają, do jakich spraw, ludzi, miejsc i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Napisz sobie to uczciwie, nikomu nie pokazuj, napisz to sobie uczciwie na kartce i zobacz, na którym miejscu wyląduje Pan Bóg. Niestety, kochani, obawiam się, że w większości, jak nie w 100%, nie będzie na pierwszym miejscu. I na tym polega cała, powiedziałbym, cały trud zmagania ze sobą samym, po to, żeby on nieustannie, detronizowany przez moją pychę, czy moją nieuporządkowaną miłość własną, żeby nieustannie był wprowadzany na miejsce, któremu się należy, dlatego że on wprowadzał porządek. To nie ja, pedałując na rowerze i korzystając na tym, z wycieczki, wprowadzam porządek, bo się odprężę. To również, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. Jak najbardziej, ja jestem jak najbardziej za ćwiczeniami fizycznymi. Sam zresztą uprawiam sport i wiem, jak to jest ważne, kiedy człowiek się odpręży, kiedy popedałuje albo dobrze przyciśnie tysiaka kraulem. Jak najbardziej. Ale nie wiem ile ciął tysiaka kraulem. Jeśli nie będzie miał w swoim sercu porządku duchowego, to mu 2000 kraulem nie pomogą. Bo się tylko szczochra się, szczochra się, szczochra fizycznie, weźmie prysznic bądź pójdzie do sauny, fizycznie się odpręży, ale centrum jest w rozkładzie i byle co pojawia się następnego dnia, jest stres, jest napięcie od początku. Nie tak się pracuje. Pracuje się zaczynając od wewnątrz. Buduje się dom od podstaw. Czyli rzeczywistość moją wewnętrzną i zewnętrzną przez to buduje od porządku wewnętrznego i przez porządek wewnętrzny buduje zewnętrzny. Ale żeby można było wprowadzić porządek wewnętrzny, trzeba Pana Jezusa intronizować. Przepraszam za to określenie, ale to ono jest, uznać Go jako pierwszego króla i swojego Pana. Dopiero wtedy tak naprawdę zaczyna się porządkować życie osobiste.
Tak sobie przypominam taki moment, kiedy pamiętam, jeszcze byłem studentem, chyba już byłem po studiach uniwersyteckich i byłem po imprezie. Jakiejś tam, w cały świat. I leżałem z moim szwagrem, który jeszcze wtedy nie był moim szwagrem, był moim kolegą. I leżeliśmy na jakiejś tam, była niedziela, i pamiętam, leżeliśmy na jakiejś tam trawie, gdzieś coś tam. Leżeliśmy tak leżeli, próbowaliśmy się pozbierać po tej sobotnio-niedzielnej, tym sobotnio-niedzielnym doświadczeniu. I pamiętam, że na tej trawie leżałem. Ej, takie życie było ciężkie i nikt mnie nie kochał wtedy i tak sobie zastanawiałem się i pamiętam, miałem straszny kosmiczny, koszmarny niepokój. I szli ludzie do kościoła, bo to niedziela. Ja w majtkach, takich szortach leżę sobie, luz we krwi zewnętrzny, bo jestem szczochrany po nocy, w ogóle jestem po prostu wypluty po cały świat, jak to po imprezie. I tak sobie leżę i myślę sobie, po co te ludzie tam chodzą? Bo ja się nawróciłem w Stanach Zjednoczonych, więc już byłem w takim stanie, wtedy to był taki, że leżałem sobie na trawie zamiast iść na mszę świętą. I pamiętam ten moment, że miałem w środku miałem po prostu taki niepokój, myślałem, że mnie rozsadzi. Ale patrzyłem na tych ludzi takich wyrychtowanych na tę mszę, mówię, co oni tam, po co oni tam, mówię, no to co oni tam szukają, to takie nudy tam, takie, po co to w ogóle. Dopiero później, kiedy odkryłem, kiedy jest, że przez to, że się jest na mszy świętej, że się przyjmuje komunię świętą, wchodzi ten wewnętrzny pokój, ten ład, ta rozkosz bycia z Panem Bogiem, przez to również to, że cała ta rzeczywistość zewnętrzna też się uspokaja i się prostuje. Tego się inaczej nie da zbudować. Reszta, jeśli będziecie budować to od dachu, to przykro mi bardzo, ale wcześniej czy później ten dach się zawali. Trzeba będzie wypić piwo własnego fiaska. I to jest frustracja, jakiej świat nie widział. Chciałbym wam tego oszczędzić. Więc chciałbym wam oszczędzić tego, co ja musiałem przeżyć, żeby sam metodą prób i błędów doświadczyć, że dopiero kiedy Pan Bóg stał się na pierwszym miejscu, tak naprawdę wszystko się uporządkowało. Wszystko. Kiedy wszystkie inne rzeczy były na pierwszym, a Pan Bóg był na którymś tam, bo oczywiście jako katolik, to zawsze kiedy się zapytasz, to ty jesteś wierzący, praktykujący, albo bardziej, bądź mniej, co drugą niedzielę, albo tam to, wiecie, te takie, te farmazony, to są farmazony. Albo jest, albo go nie ma. Albo w niego wierzysz, albo w niego nie wierzysz. Albo stworzył, albo nie stworzył. Albo podtrzymuje w istnieniu, albo nie podtrzymuje w istnieniu. Jeżeli uznajesz go jako pierwsze pryncypium, wprowadzasz ład do siebie, do swojego życia. Jeśli zaczynasz kombinować i zaczynasz dialogować z pokusą i zaczynasz go detronizować i wyciągać wszystkie inne elementy na pierwszy rzut, przykro mi bardzo, ale to wcześniej czy później trzeba będzie gorzkie piwo wypić swoich konsekwencji, swoich nieuporządkowanych decyzji. I to branie krzyża, o którym jest na końcu Ewangelii, to jest nic innego jak branie siebie w karby.
Nie swawola. Nie, tylko wolność, która jest porządkowana według Jego mądrości. Wtedy dopiero naprawdę jest ład i radość. I radość. Nie wesołkowatość, tylko wtedy wprowadza Pan Bóg mocą Ducha Świętego radość wewnętrzną. Po prostu ona się udziela. Ale żeby można było tego doświadczyć i o tym mówić również. Ja mogę o tym mówić spokojnie, z czystym sumieniem, dlatego że przerobiłem to na wszystkie możliwe sposoby. I mogę tu wam poświadczyć, że do momentu, kiedy Pan Bóg nie był na pierwszym miejscu, wszystko leżało odłogiem. Wszystko. Ludzie poranieni, no po prostu makabra. Nie jakaś, no, nie wiem, jakoś kryminał tango, to nie. Ale no po prostu nieszczęście. Czego się dotkniesz, to szarość, smutek, lęk, niepokój, rozbicie, niechęć do życia. To wszystko, co jest jakąś taką goryczą tej rzeczywistości, w której funkcjonujemy bez Niego. Kiedy wprowadzamy Go na pierwsze miejsce, nawet gorycz staje się słodyczą. Wszystko ma sens, ale tylko wtedy, kiedy On jest na pierwszym miejscu. Dlatego tak ważnym pytaniem jest i odpowiedzią na to, kim On jest dla ciebie. Czy jest na pierwszym miejscu? I sprawdźcie sobie to w domu. Kiedy będziecie dzisiaj w domu, zróbcie sobie w wolnej chwili, zróbcie sobie listę spraw, ludzi, miejsc, ambicji, celów, które macie na pierwszym miejscu. Gdzie tam jest Pan Bóg, gdzie tam jest zbawienie duszy nieśmiertelnej, gdzie tam jest pragnienie nieba, gdzie tam jest uporządkowanie wewnętrzne, a gdzie są inne rzeczy, za którymi się biega, traci siły i niejednokrotnie pije się z tego tylko i wyłącznie gorzkie piwo, a ziemia rodzi ocet, tak jak według przekleństwa Adamowego, które musiał przeżyć Adam, a my w dziedzictwie również tego doświadczamy, jak i kobiety, które bolą, które rodzą w bólach.